Witamy, witamy ponownie, to są seria takich filmów, kolega dzisiaj o dwunastej wylatuje, nie?
Tak.
Także okazja się podzielić jego wiedzą, też doszedł do tych głodówek sam? Czy?
Tak, no sam, sam po prostu y, taką potrzebę miałem, bo brzuszek rós, rośnie i na przykład masz tam dziesięć piętnaście kilo nadwagi i nagle widzisz, że y, bo ja mam taki wysoki samochód, jak tak jeżdżę i widzę tych ludzi, kurde, w samochodach zapiętymi pasami i takie kałduny, nie?
Tak. Tak, tak. Tak. Ciężar. Tak. Takie kołduny, nie?
No i ja potem patrzę na...
I mówi, że ma zdrową głowę, nie?
Tak, i ja potem patrzę na swój i też rośnie, też rośnie. No to mówię, to no nie można, no trzeba mieć tą sylwetkę. No i nieraz sobie, tak, nieraz, tak, tak, tak.
Czuć się zdrowo i dbać o swoje ciało, być trochę narcyzem, bo inaczej jak nie dbasz o ciało, to jak nie dbasz o siebie, jak możesz zadbać o kogoś? No to jest taka prawda.
Oczywiście, oczywiście. To tak samo jak jest takie przysłowie, mówi, najpierw trzeba siebie kochać, żeby kochać kogoś.
Kogoś drugiego, a jesteś gościu i to cię kocham za to, widzisz, ty dobrze gadasz.
Tak, oczywiście, że tak. Ale, ale wiesz, jak człowiek nie będzie kochał siebie, no to jak może kochać kogoś innego?
Kogoś.
Nie może, nie może.
No, nie widzi, że on jest gruby, nie powie mu, że umiera i tak dalej, no.
Tak, tak, tak.
A ciekawostka, powiem wam tutaj jeszcze tak przerwię mu. Tu człowiek wychodzi na diecie różnej. Tutaj będzie miał dietę keto, a więc nie...
No chciałbym, chciałbym zostać na keto wychodząc, jak wyjdę, chciałbym na keto zostać, nie?
Tak. Tak. I potem będziesz jadł karniwora, a więc ciele, cielęcinkę, gicze, naturalne, nie z ubojni, tak?
No, słuchaj, wiesz co, no tutaj, słuchaj, no ja mam, tak, tak, no ja po prostu, no teraz już człowiek mając siedemdziesiąt lat, to jest takie etapy są w życiu, że młody jesteś, to się uczysz, potem zdobywasz jakieś, jakieś stanowisko, pracujesz, dochodzisz do tego, rodzina, dzieci, prawda?
Powiedz coś, jakie ty mięso korzystasz? Tu nie jesz mięsa, wiadomo, tu się nie je mięsa. Tak. Tak, tak.
No, a później już mamy siedemdziesiąt lat, już mamy wszystko, wszystko za sobą.
Musimy uważać, jak stare auto, tu cieknie i tam kapie.
No nie, to wiesz, jak, jak dbamy o siebie całe życie, nie palimy, nie pijemy, no to, to wiesz, to to życie, na przykład mój ojciec miał białaczkę trzynaście lat, szpikowicę.
Tak, no ja też. Tak.
Kiedyś do mnie mówi, Wiesiek, de Gaulle umarł, miał czternaście lat tą samą szpikowicę.
Tak.
Mówi, taki de Gaulle, taki człowiek i go nie uratowali. Mówi, także, ale będzie, przyjdzie taki czas, że szpikowica, białaczka będzie uleczalna.
Tak.
I rzeczywiście teraz robią przeszczep szpików, czy tam jakieś inne zawsze.
No ale wracając do tej diety, to co będziesz jeszcze korzystał? Jakieś mięso dobre bierzesz.
No, słuchaj, no nie, właśnie o to chodzi, że nie, bo mięso to widzisz, to y, mam super dostawców, y, wiem, wiem, ko, koziołek chodzi sobie, prawda, cielaczki sobie chodzą, to ja wiem, co ja kupuję.
Tak. Gicz cielęca to. Tak. Nie z przemysłowej ubojni.
Nie z przemysłowej, nie, nie z przemysłowej.
Tak.
Także, y, a tutaj, no wiadomo, pójdziesz do Selgrosu, masz ryby. No są świeże ryby, które na przykład trzy dni i już są u nas, prawda, świeże, nie mrożone, tak, nie mrożone.
Tak. Ja pokazałem na targu wczoraj te ryby tutaj jak mrożą, nie? Bo tu chodzi o biznes, nie?
No ale znowu z drugiej strony, kiedyś też tam gdzieś przyjechałem i chodziło za mną ryby, to szybciutko do Selgrosu.
No.
No i, i, i na przykład mnóstwo ryb było, ale osiemdziesiąt procent z tych ryb to wszystko hodowlane znowu.
Tak.
No, no to też nie chcę, bo to, bo tak, bo tak, bo to jest to wszystko znowu tak samo jak ten kurczak z, z fermy jakiejś, prawda?
Hodowlane, tak. Te wszystkie maślana, to wszystko. No, z Wietnamu hodowlana, no. A, zamknięty bez słońca, bez światła, tak.
Tysiące, tysiąca sztuk, nie?
I czekający na śmierć.
Także, czyli tak, w Polsce mam fajne mięska, to sobie z tymi mięskami zaczekam, a tutaj mamy Awokado wspaniałe.
Tak. A tu? Takie tanie, nie?
Nie czarne, nie czarne.
Nie zgnite, nie przemrożone, ja jem codziennie trzy sztuki, no.
Tak, nie, nie, tak, słuchaj.
No i mango, ja jem pięć mango, ja tu siedzę jak kobietą się delektuję, no.
No tak. No i dlatego ja będę starał się zostać na keto, jak, jak wyjdę, ale takie awokado, dużo jakichś, yy, jakichś tych, tak jak ty mówiłeś, te U B, U B na przykład, tak, kalogen, przecież to jest coś wspaniałego.
Tak. Tak. Kokosy, M C T olej, tak, U B, tak, nie mają cukru, warzywa, no. Tak. Okra, to są kolageny.
I tu trzeba korzystać właśnie, będę korzystał.
Tak.
Później jak już przejdę na przykład jakiś ten cykl wychodzenia z tej głodówki, no to rybeczki, kurde, fajne, gdzieś, gdzieś na przykład, bo y, w Indonezji jeszcze będę miesiąc czasu.
Tak, tak. No to tam dokończysz głodówkę.
Tam dokończę głodówkę i zacznę już po prostu wychodzić, no ale to jest miesiąc czasu i będę musiał znowu pojechać.
Wychodzić, tak.
Albo do Malezji polecę, yy, tam, tam gdzie mamy dziewięćdziesiąt dni, albo do Tajlandii.
Mhm. Tak.
No i tam siedzę do, do początku maja. Nie? Także potem tam już będę tylko rybeczki, warzywka, yy, owoce, no.
A, o, to ty długo. No ja nie mogę tak długo, bo ja mam gospodarstwo, Agatę, no, no, muszę wracać, nie? Ale to jest ważne, że właśnie tak doświadczasz i podróżujesz i cały czas na głodzie.
No.
Do klopa się nie chodzi, jak ja zaznaczam.
No tak, to jest, to jest wspaniały, wspaniały stan taki, jak człowiek może doświadczyć, doświadczyć.
Tak, ludzie mówią, co tak ty mówisz, co ty mówisz o tym klopie, no ale nie korzystasz, to jest piękne, że i siłę mamy i cały czas, nie?
No, ale słuchaj, my jesteśmy stworzeni przecież tak, żeby głodować.
Tak. Tak jak niedźwiedź śpi całą zimę do graby, wchodzi, wychodzi, je trawę, je czosnek niedźwiedzi, tak się dzieje.
A, my, a Polacy, tak, tak, tak. A Polacy, czy w ogóle ludzie na całym świecie, nigdy nie przeżyli takiej sytuacji, żeby na przykład głodować i wejść w ogóle w, w, całą, w tą ketozę, prawda?
Tak, tak.
Żeby, żeby poczuć ten stan. To jest dziwne, nie? Że to ludzie, ludzie nie dochodzą.
No teraz po szesnastym dniu widzę, zbliża się, żadnego przestaje się żółć wydzielać i teraz organizm, miałeś glukozę w wątrobie z magazynu, teraz jesteś na keto.
Tak. Tak.
Organizm zjada twój smalec, tłuszcz bakteriami, patogenami, gronkowcami, wszystkim.
No tak, tak. Ale i tak powiem ci, że, że połowa, połowa mi już brzucha zeszła.
No, no.
Także to jeszcze będę musiał zwalczyć.
No piętnaście dni, jeszcze druga połowa, nie przed tobą.
Tak. Jeszcze to będę musiał zwalczyć, bo to nie chcę tego mieć.
Tak.
Nie chcę.
No, ja już nie mam, nie, nie.
Po bokach, zobacz.
Super, super, no.
To zostało mi tutaj, a tu miałem cały, cały...
Jeszcze jest, no. Ale ile zaczynałeś, z jaką wagą zaczynałeś?
Słuchaj, wiesz co, nie, waż, nie ważyłem się, bo po prostu no nie jest to tak specjalnie na wagę, po prostu obserwuję brzuch i, i tego.
A, nie. Ważne, ważne. No. Co się dzieje?
No te trzydzieści dni to zrobię, ale zobacz, to jest po bokach, ale było tutaj równo.
Jeszcze zniknie. Tak.
Teraz już mam tutaj, wiesz, tutaj spadło, straciłem pięćdziesiąt procent, no tutaj jeszcze, no.
Tak. Tak. No.
Także czekam, czekam na to.
Dzięki, także pokazujemy, mamy pięć minut, pokazujemy takich świadomych ludzi. Jeśli taki będziesz człowiekiem, w każdej chwili cię przyjmę, pomogę, udostępnię domki i sobie sami załatwiacie. Nie narzekasz, że koguty pieją, że mrówka się zdarzy. Domy jest luksusowe, nie? To jest wyjątkowy dom, nie?
No, ładne, ładne, czyste, fajne, nie ma, nie było bardzo dużo klientów, bo to takie właściwie można powiedzieć to nowe, tak.
Tak. Czyste, sterylne domy. No, mamy ciszę, spokój, tutaj mogę się skupić na własnym jedzeniu, gotuję sam, kolega też jeszcze będzie doświadczał, ale będziesz sam gotował? No już mamy koniec.
Tak, tak.
Tak, tak. Pozdrawiam, bo końcówkę chcemy, żeby te filmy się zmieściły, bo tu nie ma internetu, także króciutkie udaje nam się przerzucać. Oglądać, nie lajkować, nie wyzywać. Jesteśmy oszołomy tak jak i przyjeżdżać dla kogoś.
I przyjeżdżać.
Jak ktoś, ktoś uważa, że mam chorą głowę, no to musi zobaczyć, jak on lustro, popatrzeć sobie lustro. Jak ma bęben przed sobą i waży dziewięćdziesiąt pięć kilo i ma siedemdziesiąt lat, no to ktoś tu ma bardziej głowę chorą niż ja. Pozdrawiam, dziękuję i bez urazy, tak korzystamy, każdy co innego i każdy ma wybór. Dzięki.
O, witam was i od razu chcę pożegnać mojego kolegę. Takich świadomych ludzi jak ja tu poznałem, to się aż cieszę. Nie używa, powiedziałem, kobiet, nie korzysta z tych wszystkich za dolary dziewczynek. Są, zdarza się miłości, ale tu...
I, i prostatę ma zdrową.
I prostatę ma zdrową. I to jest ciekawe, bo pytałem go przed chwilą, a ja prostatę muszę cały czas głodować i obniżam wyniki. Także dzięki, że cię poznałem, kolego.
No, również dziękuję.
Głoduj do tych trzydziestu dni.
Zawsze, zawsze tam, do, jak jechałem do tego, jeżdżę do córki do Austrii, to zawsze mówię, to ciebie muszę odwiedzić, a tym bardziej córka, ona zawsze mówi, przywieź mi, kurde, od Salibaby jakieś jabłka takie porządne, ja mówię, nawiozę ci wszystkiego.
Milówki. To mnie odwiedzi. Tak, nasze z ogrodu. Tak, z Sandomierza jabłka nasze.
<laughs> No, no.
Także pozdrawiam fajnych ludzi, właśnie doświadczam, poznaję, bo poznaliśmy się tutaj właśnie w tym domu. Ładny apartament, odpoczywał tak jak ja. Także zapraszam, na drugi rok będzie ktoś chciał jechać, tak samo. Nie robi głowy, nie zawraca, może jechać. Sam płaci sobie, dogaduje się i nie widzi problemu.
Tak.
Kolega dogadał i angielskiego nie zna.
O, możesz pokazać jeszcze tu jakie ładne wejście, jak normalnie jak w zamku.
Z daleka, no. Jak w zamku, no, no.
Tak, tak. Spokój, cisza, koguty nie pieją.
No, no. No, no, rano trochę spieją, słychać rano.
No, no nie słyszę, nie słyszę, bo to wiesz, z tamtej strony może od gospodarstwa to może.
No, no, ale powiedz, ale powiedz. Tak, ale powiedz co, dom, zadowolony jesteś dom.
Bardzo fajnie, spokojnie, cisza.
No.
No.
Nawet za prąd już nie, nie policzyła ci za prąd.
Nie policzyła za prąd, bo y, nic nie gotowałem, tylko po ciemku, bo światła też nie palę, żeby komary nie poleciały w razie albo czegoś, nie, no także no to ona, ona to zrozumiała i mówi, masz rację, mówi pewno, bo jakbyś gotował albo coś, dwie osoby, no to trzeba trochę prądu zużyć, a tak mówi, jak nie gotowałeś.
Tak, tak, tak. No, no ja to gotuję codziennie zupy, no to. No. Także zapraszamy, my już kończymy ten pobyt, jeszcze teraz wychodzę na miesiąc. Nie będzie chciała gropa, odpoczywam. Piękny deszcz pada, mimo jest temperatura cały czas trzydzieści sześć stopni. Tak odpoczywamy, w zimie się pot, w nocy się pocę oczywiście, bo już zacząłem jeść. Teraz muszę się kąpać codziennie, nie ma już żartów. No jem, także teraz stałem się tak jak każdy. Na siłownię zaczynam znowu chodzić, energia wraca i tak się odżywa. I brzucha nie ma, waga nadal jest tylko dwa kilo przytyłem. I dalej dociągaj to.
A u mnie, a u mnie jeszcze dwa tygodnie, żeby do, dociągnąć do trzydziestu dni.
Tak, do trzydziestu dni, także dopiero połowa przed tobą.
<laughs> Tak, połowa już, już za mną połowa, tak.
Tak, także zapraszamy wszystkich tych z tymi zdrowymi głowami. My mamy te głowy chore, bo tam tak wszyscy piszą, że głowa chora, ciało jako tako. Jak będziecie chcieli przyjechać do nas, to wam naprawimy również ciało i będziecie mieć zdrowe ciało, a nie tylko głowę. Pozdrawiam wszystkich, wygłupiamy się, żartujemy. No gościu jest bardziej poważny jak ja, nie tańczy, nie na targu, nie wygłupia się, no każdy ma jakieś inne podejście.
Nie, no dobrze, to jest wesoło, trzeba żyć. To życie, życie polega na tym, żeby wesoło, wesoło.
Tak, tak, a tam negują, że, że wariat, chora głowa.
No nie.
No ja bawię, tańczę, pół targu ze mną już tańczy teraz, dzieciaki włączyły i tak odży...
Taniec, taniec to jest zdrowie tak samo przecież.
Tak, ruszam limfę, odżywiam się, tak, nie, nie będę...
No. Oczywiście, oczywiście, ruch, taniec to jest coś, coś pięknego.
Tak, i tak, tak odpoczywam, w ten sposób odreagowuję to i nie muszę się nawalić, flachy wypić, żeby zatańczyć.
Tak.
A Polacy tylko znają flacha i...
Albo, albo gryla takiego zrobić i potem siedzą, leżą.
Tak. Siedzą i nawalą się browarem, nawet tak, jakby przyniesie koniek, najlepszy koniak pięciogwiazdkowy, do tego Coca-Cola, bo mi, że lepiej wchodzi.
Tak.
No tak Polacy spoznają czas.
Albo na, na, na lepsze trawienie.
Na lepsze trawienie, a potem rak jelita cienkiego. No tak, moja siostrzenica. Pozdrawiam, nie będę wspominał nawet.
Do zobaczenia.
Zapraszamy. Do zobaczenia kiedyś.
Kamil.
Dzięki, hej.